Widzowie, jesteśmy w posiadaniu 100 subskrypcji na moim kanale. I dzisiaj sobie zrobimy taki filmik, bo akurat dobijamy też 20 tysięcy subskrypcji. Szybkie promo Rudnika, bardzo polecam wejść na jego kanał. Bardzo fajne shortsy są, ciekawe, szczególnie ten z basenem. Więc polecam subskrybować oba kanały, jeśli tego jeszcze nie robisz. A teraz musimy pokazać kamerkę. I tak, pokażemy wam dzisiaj, jak doszliśmy do tych 100 subskrypcji. Jak to się stało, jak zaczęliśmy i jak to ogólnie wygląda. Chodź, Rudnik. Wypiłem sobie Miller Misz. I teraz trzeba jeszcze sobie tak bardziej zasłonić, żeby było ciemniej. No cóż, robić. Odpalamy sobie i robimy jakiegoś shortsa, widzowie. O, na przykład bierzemy sobie taki granatowy. Robimy jakiegoś shortsa o tym, że jest nowy film na kanale. Bierzemy sobie, robimy. Dobra. Widzowie, na kanale jest już nowy film na temat, jak dokonaliśmy tego, jak wbiliśmy 100 subskrypcji. Polecam wam go obejrzeć.
Widzowie, to wszystko jest przedpremierowo.
Oczywiście, wszystko przedpremierowo. Nagramy różne shortsy, pokażemy wam co i jak.
Mogę pana na chwilę?
Oczywiście.
Widzowie, ja was przepraszam, że kryjemy coś przed wami, ale muszę coś powiedzieć MrBenowi. Dobrze.
Tak czy siak, będzie wiele rzeczy przedpremierowo. Przepraszamy, że szeptaliśmy, ale jednak to było ważne.
Jeszcze dużo shortów nie wrzuconych auto.
Jeszcze nie. Rudnik bawi się jakimiś moimi starymi
Nie zostawicie suba, to Mionek przyjdzie i wam strzeli w
stare zabawki z 2015. No i dobra, teraz bierzemy sobie na przykład taki cyjanowy i robimy jakieś... Nie robimy dance'ów, ale ogólnie bierzemy sobie, włączamy YouTube'a.
Dance, dance, dance.
Włączamy sobie na YouTube'a, wchodzimy sobie na mój kanał. I wiecie co, widzowie? Polecam wam obejrzeć jeszcze inne shortsy. Na przykład taki. Francja czy Niemcy? Bardzo spoczko zmontowany przeze mnie. Ale teraz trzeba wam powiedzieć co i jak. Jak tego dokonaliśmy. Dokonaliśmy tego, odsunę krzesło, już wam mówię. Dokonaliśmy tego w ten sposób. Gdy zaczynałem moje nagrywki na początku wszystkich moich lat, no to nagrywałem na kanale mojej siostry.
I w sumie nigdy wtedy nie było, to nie było to takie poważne. Nagrywałem to dla beki, dla czystej przyjemności. Siostra zrobiła głosowanie na Facebooku i na Instagramie, kto chce, żebym prowadził jej kanał. Kurde. <laughs> Następnie otworzyłem swój kanał, gdy moje filmy się wybiły. Gdy wybiły się moje filmy, stworzyłem swój własny kanał, który nazwałem Przemek XD i Roxy. To było dość dawno. Następnie zacząłem nagrywać Minecrafta, ale w końcu przerwaliśmy. Przerwałem nagrywanie Minecrafta. Stwierdziłem, że to po prostu nie ma sensu, robię małe, znaczy wtedy robię małe wyświetlenia, teraz to jest aż 100. I zrobiłem sobie przerwę przez rok. Następnie nagrałem film na temat mojego auta zdalnie sterowanego.
Strona reklamy! Reklamuje Miller Miś. Prosimy kupować Miller Misia.
Tak, polecamy. Ja bardzo lubię, polecam każdemu. Smak czekoladowy. I potem, jakieś 2-3 miesiące później, zacząłem nagrywać Stumble Guys, które dość się wybiły. Więc tak nagrywałem. Potem nagrywałem też Big Paintball w jeden miesiąc, jeszcze jakieś inne Stumble Guys i pokazuję, jak nagrać film oraz specjal na 15 subskrypcji. To było moje pierwsze osiągnięcie. Potem były jakieś takie nudne na przekładanie specjalu i takie tam. Potem były zamieszki z operą, następnie jakiś Worldbox i inne informacje na kanale, Minecrafty i to kompletnie nie było ważne. Ale w końcu 8 miesięcy temu nagrałem film, gdzie pokazałem twarz. Potem były jakieś Minecrafty znów słabe, przechodzę łatwe oby w Roblox, wiem, że źle napisałem, ale cóż. A potem seria z klaczami, która naprawdę była dość interesująca.
Ze mną były klacze.
Tak, z Szymonem oraz z Lambadziarem, którego serdecznie pozdrawiam, jeśli to ogląda. Tęsknię za nim. Dobry kumpel z Discorda. Potem oczywiście jakieś zamieszki kolejne jak z operą, tyle że to było z krainą MrBena. Skrócona moja majówka 3 miesiące temu, niedawno. Serwer dla widzów, Discord, na którego też was zapraszam.
Widzowie, muszę wam coś tutaj pokazać, bo tutaj jest taka pewna rzecz na miniaturce.
Game Mode. Tak.
Ale nie korzystaliśmy na tym serwerze z GameModa. To w ogóle były inne nasze konta. Chcieliśmy zrobić po prostu miniaturkę do filmu. Nigdy tam nie użyliśmy GameModa.
Nie użyliśmy i nie chcieliśmy go używać, ale użyliśmy go, bo byliśmy na nich kontach, a musieliśmy się szybko odnaleźć, żeby nagrać szybko film. Następnie zacząłem Zero w Historii, gdzie już zacząłem wbijać 100 subskrypcji praktycznie.
I duże wyświetlenia robiłem. Potem zmalały, ale polecam wam obejrzeć to wszystko, bo naprawdę, naprawdę to jest spoko seria. Na społeczność, a społeczność było coś takiego, że zaczynałem od tego, jaką serię wolicie, potem freestyle czajnik, potem jakiś tam pokazuję twarz i filmy i takie tam. A tutaj właśnie było z pokazywaniem krainy MrBena, że wbiliśmy 100 subskrypcji z shortsów.
Na moim kanale to pierwszy film stworzył.
Tak, już pierwszy. Potem to będzie w specjalach i takie tam. Tutaj było z battleflipami 2 tygodnie temu. A potem co wolicie jako specjalne na 100 subskrypcji, live czy ODC? Więc robimy odcinek.
Odcinek.
Tak jak wcześniej. I to była cała historia mojego kanału. Tak. Bardzo szybko, ale to było bardzo skrócone. Jeśli chcecie, żeby było o wiele dłuższe, pod tym filmem musi być 15 lajków, a do tego ponad 100 wyświetleń.
Oświeciło mnie.
Jeśli tak, i musimy jeszcze wbić 115 subskrypcji. Jeśli uda się, to nagrywamy to. Nagrywamy.
Ludzie, nagrywamy. To jest najlepszy kanał na świecie, mój ulubiony youtuber. W końcu się spotkałem z moim ulubionym youtuberem. Więc widzicie, jak się subuje, to wszystko można.
Można wszystko. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. A teraz Rudnik dobija 50 subskrypcji. Jeśli mu się uda do końca tego roku, tygodnia, to nie wiem, co zrobię.
Tygodnia.
Wtedy,
Ze mną też się możecie spotkać.
tak, będziemy dość często do końca wakacji na Orliku, w Oławie SP2 Oława.
Ja podstawowa.
Tak. Będzie naprawdę spoczko. Możemy pograć w gałę czy coś.
Pamiętajcie, że jak wy przyjdziecie, dla was jest przepustka VIP, na przykład jak gramy mecza, to go przerywamy mecza i gramy z wami.
Tak. Możliwe też będzie spotkanie w Godzikowicach, może czasami nawet we Wrocławiu. No i możliwe, że w Opolu, tak zakładam. I widzowie, trzeba nagrać jeszcze jednego shortsa.
I z nami możecie na boisku shorty ponagrywać.
Tak. Będziemy na pewno nagrywać shortsy i czekać na was. No i dobra. Bierzemy szybko shortsa sobie nagrywamy, bo film trwa dopiero 9 minut, więc odpalamy kamerkę i pokazujemy na shortcie, że to teraz nie pokazujemy, że was nagrywamy, że nagrywamy to, co teraz nagrywamy.
Dokładnie.
Tylko na shortcach będziecie mogli widzieć. Jeśli to widzicie teraz, to widzicie, jak robiliśmy te shortsy.
Więc to jest przedpremierowo, ludzie. Na tym kanale macie shorty przedpremierowo tutaj. Znaczy no ogólnie wy widzicie, co my robimy, ale nie widzicie, co jest w telefonie. Ale widzicie, że nagrywamy.
Bo jest dużo nagranych shortsów. Tylko jeszcze nie są wyrzucone.
Widzowie, niestety coś się spoprało z tym, ale trzeba to szybko sobie ustawić, żeby nie było. Trzeba do tego trochę użyć siły. Trzeba to sobie podwyższyć. Dobra, teraz to zakręcamy mocno, żeby się trzymało. A, sorry, nie w tą stronę. Dobra.
Problemy techniczne.
Bardzo duże problemy techniczne. Telefon trochę ciężki.
I też polecam zostawić u mnie subskrypcję, bo ja nie robię dużych wyświetleń, bo wszyscy nie wiedzą, że ja nawet kilka razy nagrywam shortsy, żeby wyszły dobrze. I ten pan się o tym przekonał, ile razy nagrywałem jednego shorta. Jak na moim kanale przez na przykład 3 dni nie wrzucam shortsów, to na pewno jednego dnia wrzucę 3 shorty.
Dokładnie. A teraz szybkie promo. Szybkie promo, widzowie. A, akurat wziąłeś, no super, super. Szybkie promo, bardzo szybciutkie promo. Bierzemy sobie tutaj kamerkę, odkładamy na chwileczkę. Wchodzimy sobie tutaj. I szybkie promo Rudniczka, Gaming.
Kolejny raz.
Tak, kolejny raz. Tutaj proszę bardzo zobaczyć sobie na te filmiki tutaj potężne ponad 1800. A tutaj potężne ponad 2000. Wow.
2000.
Tutaj byliśmy na Orliku.
181 przyszedł i nikt z was nie przyszedł.
Nikt. No, niestety, ale subujcie, bo was zjemy. I szybkie promo. Polecam Kisiela Szefa. Jest naprawdę spoko. Kisiel Szef, patrzcie sobie, dobija 100 subskrypcji z tego co widzimy.
Już ma 3 filmy.
No tak.
No.
Więc naprawdę duży wyczyn. Polecamy Lambadziaro. Gra sobie w CSGO, w sumie już nie gra.
Ja też gram w CS-a.
Grała w CS-a. I Purple Bunny, czyli znajomą. Polecamy. On tutaj robi content bardziej dla dziewczyn, a
I ona ma 213 subskrybentów.
tak. Ma bardzo dużo tutaj shortsów, więc jak chcecie, to zapraszamy na wszystkie kanały. No i sum comment, nie ma co. Każdy musi go subskrybować. Jest naprawdę dużym youtuberem, który jest naprawdę git. Nie wiem, po co ich promuję, ale dobra. Tu sobie ustawiamy większą kamerkę, żebyście mogli, o nie tak dużo, żebyście mogli widzieć, jak nagrywamy.
I trzeci raz reklamujemy Miller Misia. Naprawdę widzowie, Następnym razem wrzucimy kolejnego shorta, że jesteśmy na boisku. Kto pierwszy przyjdzie, dostaje Miller Misia. Więc jak wleci short, to kto pierwszy, ten zgarnia Miller Misia. Gorzej jak ktoś przyjdzie z alergią na mleko. Nie nasz problem.
A niestety. Ale postaramy się, żeby nikt nie został ranny, czy coś w tym stylu.
No, krzywdy widzą my nie lubimy.
Nie robimy. W żadnym stopniu.
Ja w żadnym wypadku.
I co możemy teraz zagrać, widzowie? Pytacie się zapewne co.
No shorta, <laughs> co?
Ale o czym? Cóż.
O czym? Zobaczymy. Zamieniam się w słuch.
Bierzemy zielone. Żartuję. Myślicie, że go oglądamy? Bierzemy sobie taki żółty i promujemy Rudnika i innych widzów, youtuberów. Tutaj, o, pyk. Widzowie, polecam wam na... Kurde.
Paliono to ostatni raz oglądałem 3 lata temu.
Ja 4. Cóż widzowie. Teraz zobaczycie, jak ciężko trochę nagrać, bo można się co chwilę przejęzyczyć, więc szybko sobie znowu
Ja na przykład muzyka mi nie zadziałała, miałem za długi film, coś się stało, potem zapomniałem włączyć muzyki, no i tak się nagrywa rzecz. No widzicie, co tutaj.
Ciężkie prace techniczne, widzowie.
Wiesz, że ten telefon to przewraca, a nie.
Wiem, to jest zbyt ciężkie. Widzowie.
Widzicie, jakaś świetna lampa. Zainwestowane z waszych pieniędzy, więc jak będzie live'ik, to musicie jakiegoś donajcika dać, żeby sprzęt był lepszy do nagrywania.
Dobra, i czekaj, teraz nagrywamy. Widzowie, polecam wam zajrzeć na kanał Rudniczek Gaming oraz MrBen. Polecam wam zasubskrybować, bo naprawdę teraz jesteśmy dość aktywni, więc sami wiecie, co robić. Szorcik kolejny jest, mam nadzieję, że zobaczycie. I jeszcze tylko jeden sponsor, który jest do niczego.
No nie wiecie, co to jest za sponsor. Nie wiecie, co to jest za sponsor.
Ludi.
Miller Miś!
<laughs> Miller Misz!
Miller Miś!
Dobra, koniec tego.
Miller Miś!
On dostał ataku paniki przez to. A tak na serio, trochę już bardziej poważnie. To,
Odzyskałem Miller Misia!
że chcecie być youtuberami, to naprawdę każdemu to pasuje. Praktycznie. Może rodzice się nie zgadzają. I takie tam. Ale wiecie co?
Wierzę w was. Wierzymy w was, że widzowie moi, którzy nie mają jeszcze kanałów, a chcą mieć kanał, skontaktują się z nami na Discordzie. Czekamy na was. Discord, a raczej serwer Discordowy jest w linku w opisie.
Będzie link.
Będzie link.
Będzie link.
Oczywiście kanał Rudnika też. Trzymajcie się.